Był sobie pies o imieniu Kajtek, który błąkał się po ulicach miasta. Jego futro było ubrudzone błotem, a smutne oczy pełne były tęsknoty. Kajtek marzył o ciepłym domu i kochającej rodzinie. Pewnego dnia spotkał małą dziewczynkę imieniem Zosia. Zosia miała serce tak wielkie jak ocean i od razu poczuła, że Kajtek towarzyszył jej samotnej duszy. Postanowiła pomóc psu w znalezieniu domu. Zosia opowiedziała o Kajtku swoim rodzicom, a oni zdecydowali się przygarnąć go na stałe. Kajtek skakał z radości, a ogonem machał jak szalony. Zosia, jej rodzice i Kajtek stali się nierozłączną rodziną. W nowym domu Kajtek odkrył, co to znaczy mieć kocie legowisko i miskę pełną pysznego jedzenia. Zosia bawiła się z nim wesoło w ogrodzie, a wieczorem czytała mu bajki. Kajtek poczuł, że wreszcie znalazł miejsce, gdzie może być prawdziwie szczęśliwy. Jego życie było pełne miłości, opieki i radosnych chwil. Kajtek przestał tęsknić za ulicznymi wędrówkami, bo znalazł prawdziwy dom i najważniejszych przyjaciół na zawsze. Ta opowieść pokazuje, że przyjaźń nie zna granic. Różnice nas wzbogacają, a prawdziwi przyjaciele uczą nas miłości, szacunku, a przede wszystkim akceptacji takimi, jakimi jesteśmy.